Kamil, teraz brawa dla Kamila. Duże brawa. Kamil jest, można powiedzieć, pierwszy raz wystartuje w zawodach atleta.
Góra!
A więc nie zna tych ciężarów.
Góra!
sto dwadzieścia pięć, sto dwadzieścia pięć, zaliczone, świetnie!
Dobry!
sto dwadzieścia pięć, a więc trochę mniej niż ten ciężar. Gotowy? Start! sto trzydzieści pięć. Brawa dla niego! Bijcie, bijcie!
Jedziemy!
trzydzieści pięć. Może być najlepszy wynik. Mamy nad sobą. I w górę teraz.
Oddech i góra!
Góra, góra.
Jedzie, jest!
Jest!
Dobry!
Zaliczone! Raz, dwa, trzy. I czwarte powtórzenie, mamy osiemnaście sekund. Raz. Dajesz! Dwa.
Dawaj, dawaj, dawaj!
Trzy. Jeszcze raz. Czwarte powtórzenie.
Dawaj góra, kolano!
Czwarte. Uwaga. Stop. Czas. Start. Raz. Dwa.
Góra!
Trzy.
Góra, szybciej! Jedzie!
Raz. Dwa.
Dawaj!
Trzy. I ostatnie powtórzenie. Czwarte.
Góra!
Trzydzieści trzy, czterdzieści. Pięć sekund. Pamiętajcie, każda sekunda w tej konkurencji to jest wieczność. Czterdzieści.
I pięć sekund za nami.
Dawaj, dawaj, trzymaj! Jeszcze piętnaście, trzymaj!
Brawo! Mamy minutę!
Minuta, trzymaj!
Super!
Raz, dwa, trzy, cztery!
Minuta! Minuta trzy, cztery,
Trzymaj!
siedem, osiem,
Trzymaj! Puszczaj! Jest, dobry!
jedenaście!
Dobry!
Minuta jedenaście!
Jedziemy!
Pięknie, pięknie! Pięć metrów! dziesięć,
Dawaj, dawaj!
piętnaście,
Oddychaj, oddychaj! Nawrót ładny, wolno, wolno! Góra, szybko, małe kroki, oddychaj! Oddychaj! Dawaj!
sześćdziesiąt. No to biegniemy te sześćdziesiąt. Tutaj pięć nie liczę, dziesięciu też nie.
Oddychaj pięknie.
Wszystko jest w porządku.
Wolno, wolno. Wolno, jedziemy.
Ale żona musi być dobrze z nim, z tymi zakupami. Przynosi chyba wszystko do domu.
Wolno, ładnie, oddychaj.
Mijamy czterdziesty metr.
Wolno.
Brawo, brawo, brawo! To jest niesamowite, co on robi.
Dawaj do mnie. Dobra, dzięki, dzięki, dzięki.
czterdzieści pięć, pięćdziesiąt, pięćdziesiąt, ponad pięćdziesiąt jeden metrów. Trzy. piętnaście sekund dopiero przed na, za nami. Trzy powtórzenia. Mnóstwo czasu, jest czas na odpoczynek. Czwarte powtórzenie. Super. trzydzieści sekund. Cztery powtórzenia i brawo! Brawo, brawo, brawo! Czas, start! Dwie minuty. Raz. Dwa.
Oddech i góra głowa.
Dwa powtórzenia. Brawo, brawo! Lider! Lider! Musi zdobyć przynajmniej sześć, żeby zwyciężyć. Trzy. Brawo, bijcie brawo!
Dawaj, dawaj, jedziemy!
Jest czwarty. Start! Jedziemy! Brawo dla niego! Pierwsze.
Zostaw, zostaw.
Góra! Dwa. Bardzo lekkie do góry.
Jedziemy!
Trzy. Cztery. I dopiero dwadzieścia sekund. Pięć.
Jedziemy!
Brawo, brawo! Pięć powtórzeń.
Odpoczywaj, odpoczywaj!
Dopiero trzydzieści cztery sekundy. Szóste powtórzenie.
Odpoczywaj, oddychaj!
Brawo, brawo, bijcie mu brawo, niesamowity wysiłek.
Oddychaj!
Siedem.
Oddychaj.
Jeszcze cztery do zwycięstwa. I ponad minuta czasu.
Oddychaj. Głowa. Jedziemy.
Osiem.
Dobry. Jeszcze trzy.
Osiem, pięknie sędziowie pomagają. Szybko, szybko. Osiem, jeszcze dwa do remisu.
Jedziemy.
Jest! Dziewięć.
Dobry, dobry.
Jeszcze jeden do remisu.
Spokojnie, jesteśmy w domu. Oddech.
I czas czterdzieści sekund.
Oddech. Oddech.
Jeszcze dwa powtórzenia do zwycięstwa.
Na klata?
Pierwsze dziesięć, czyli jest remis.
Dobre. Dziesięć, jeszcze jedna.
W tym momencie remis i jeszcze trzydzieści, dwadzieścia, trzydzieści pięć sekund.
Jedziemy! Jedziemy! Oddech! Oddech!
Jeszcze jedno powtórzenie i zwycięstwo. Bij się brawo! Teraz to jest powtórzenie na zwycięstwo. Dopingujcie!
Góra!
Podniesienie tej belki to triumf w dzisiejszych zawodach.
Klata! Przysiad! Poszło, jest!
Uwaga! Wygramy!
Jest!
Brawo!
Dobry! Brawo!
Gratulujemy! Mamy zwycięzcę! Już za chwilę ceremonia wręczenia nagród.